Witam Was serdecznie na kolejnym pikniku Bumeranga Polskiego. Jest to już czwarty piknik Bumeranga. Trzy poprzednie mieliśmy w innych, jedno mieliśmy w Bicentennial Park, a dwa ostatnie mieliśmy tutaj w tym samym miejscu na Coogee Beach.
Proszę Państwa, jesteśmy obywatelami tego kraju, jesteśmy pochodzenia polskiego Australijczycy i obchodzimy święto Australii. To jest taka w pewnym sensie skromny wkład Bumeranga Polskiego w obchody Australian Day. Good day, Australia! Proszę Państwa, chciałbym prosić Panią konsul o parę słów.
Witam, bardzo dziękuję za zaproszenie na dzisiejsze spotkanie i chciałam życzyć wszystkim Państwu wielu sukcesów w pracy zawodowej, ale też społecznej, którą Państwo wykonujecie na rzecz wszystkich Polaków mieszkających w Australii, ale nie tylko, ponieważ Bumerang jest bardzo chętnie czytany również przez ludzi w Polsce, przez Polaków w Polsce. Także gratuluję naprawdę sukcesów, życzę siły, wytrwania, chęci do dalszego działania. Jest to wspaniały portal internetowy, informacyjny, bardzo aktywnie działający, więc to jest sama przyjemność w czytaniu informacji, kiedy widać, że ktoś nad tym pracuje, że to żyje. Także serdecznie gratuluję, dziękuję, życzę Państwu wszystkiego najlepszego.
Proszę Państwa, mamy gościa z Melbourne, zasłużony działacz polonijny od ponad około 30 lat. Nazywamy go Biało-Czerwony. On najdłużej promuje polską flagę. Prowadzi biznes, gdzie właśnie udostępnia nam kupno naszych polonusów w biało-czerwonym kolorze. Może Państwo nie wiecie sportowej cechy charakteru. Jest bardzo, bardzo uparty, bo jest trochę z gór i biega. Biega długie dystanse i bardzo poważnie. Jeździ regularnie do Warszawy i bierze udział w maratonie, w half maratonie i długim maratonie. Zasłużył się również wspaniałym To jest wspaniały projekt, który kontynuował bodajże przez 8 lat, gdzie w górach Snow Mountains w Jindabyne organizował od 8 lat biegi i mieliśmy gościa, nawet był słynny Korzeniowski, wielokrotny olimpijczyk, mistrz świata, który brał udział. To jest jego zasługa. Proszę Państwa, jest wśród nas jest doktor Korban, który rekomendował właśnie Pawła Gospodarczyka do Komitetu Olimpijskiego, aby dać mu jakąś satysfakcję. I Komitet Olimpijski przychylił się do prośby, rekomendacji doktora Korbana i został odznaczony medalem olimpijskim. Bardzo proszę panią konsul generalną o wręczenie medalu olimpijskiego Polskiego Komitetu Olimpijskiego Pawłowi Gospodarczykowi. Bardzo proszę.
Panie Romanie, tutaj.
Chwileczkę, chwileczkę. I pan doktor Korban chce parę słów powiedzieć na temat tutaj medalu i innych spraw.
W ogóle nie chciałem, zmuszam je do tego, ale proszę Państwa, w dobie globalizacji, kiedy zacierają się te różnice między grupami etnicznymi, tego rodzaju imprezy, tego rodzaju próby budzą szacunek i wzywają o poparcie, budzą szacunek, wzywają o poparcie i należy złożyć gratulacje dla Bumeranga, dla jego współpracowników i podziękowanie dla Konsulatu Generalnego, który każdą akcję polonijną aktywnie popiera. Proszę Państwa, z tymi medalami olimpijskimi to nie tylko Gospodarczyk, ale jest tu nasza pani doktor Kaja. Znają ją wszyscy jako Kaja. Również otrzymała medal olimpijski brązowy Polskiego Komitetu Olimpijskiego brązowy. Gratulujemy jej, cieszymy się. Dalej prosimy o współpracę z sportem i jeżeli dokona takich czynów jak w ubiegłym roku, to dostanie w następnym roku medal srebrny. Czego serdecznie życzę. Dziękuję.
Proszę Państwa, teraz jeszcze kolega Paweł.
No, dziękuję bardzo za wyróżnienie. Nie spodziewałem się takiego miłego gestu. Także panie Romanie, panie konsul, dziękuję bardzo. To naprawdę jest duże wyróżnienie. No i zobowiązanie do dalszego działania, do dalszych biegów.
Brawo!
Dziękuję bardzo.
A jeszcze na zakończenie,
Może parę słów do mikrofonu.